Witam w kolejnym odcinku. No teraz po prostu nazwę, no bo zastanawiałem się nad tą nazwą, już 3 razy będę ją zmienić i będzie jak zrobić coś do czegoś. Tak ją nazwę, może jeszcze coś się zmieni, ale po prostu nie będę robić tylko takie rzeczy jak owce, a to sobie zobaczycie w poprzednich odcinkach. Po prostu teraz tak, jak działa ta maszyna? Ta maszyna działa tak, że jeśli naciśniemy na ten przycisk, tylko sobie włączę game moda, bo jak ten działa, o, liczy nam sekundy, dokładnie sekundy. Tutaj działa tak, że po prostu nam wyrezerwuje. Nie będę wam mówić, ile dokładnie tego potrzeba tam, w tym środku tej maszyny. Ile dokładnie potrzeba tego surowca, bo to jest chyba zbędne, sami się domyślicie. Dobrze, kamień dajemy i tak. Za chwilę pokażę wam, co będzie nam potrzebne. A więc do zobaczenia za sekundę. Dobra. A więc, przepraszam chwilkę, coś muszę zrobić, przepraszam. Dobra, teraz mamy wszystko. A więc możemy przejść do dalszego ogólnie wszystkiego. Więc tak, bierzemy proszek, lepki tłok, w podkreśleniu lepki, kamień, blok poleceń, przekaźnik, lampa. No i lampa nie jest konieczna. Lampa jest tylko po to. A więc tak. Ja to po prostu rozmontuję, wy sobie będziecie kopiować, ja nawet tego nie będę budować, ja po prostu to rozmontuję, czy rozmontuję, rozteguję. No. I tak jest to w środku. Tutaj robimy coś takiego. Tutaj <clears throat> proszę sobie skopiować, zatrzymać filmik. Więc tak. <clears throat> Tutaj robimy taki jakby zegar, który jest obok. Znaczy to nie jest potrzebne. To jest potrzebne tylko, o, tutaj jest redstone i tutaj jest ten. I to, gdy się odsuwa, Wtedy się włączy do tego bloku i dostajemy expa. Już pokażę, jak jest to. Tak trzeba wpisać i będzie wszystko dobrze. Dobrze. Więc teraz. Dobra. Teraz tutaj. Tutaj już wszystko, teraz przycisk. I z tyłu jest to. I teraz tutaj pokazuję. Tak trzeba wpisać. O i L musi być. Nie wiem czemu, po prostu musi być. No i tutaj liczba, jaką chcemy. No i będzie działało. No, a więc to na tyle. Później można to sobie zdobić jakimś złotem, platyną. Znaczy platyną, chodzi mi o ten kwarc, czy cokolwiek, czy diamenty jak tutaj. Czy diamenty, no tutaj ogólnie no kto co chce, to może tutaj zrobić. Tak to właśnie wygląda. Nie jest jakieś skomplikowane, trudne. A więc do zobaczenia. O, jeszcze ta lampa właśnie ma odwzorować to, że ona jest do góry, musi być do góry zaraz nad tym. Bo kiedy się to wyłącza, to ona jest, że to jest włączona, bo niektórzy się nie mogą skapnąć, co nie. Mają włączony czat, grają tutaj, nie pokazuje mi się, no to co, no to myślą, że nie. Później patrzą, ile expa im się naliczyło niepotrzebnie. Albo że chcą liczyć, co nie naliczyli, no i muszą wszystko robić od początku. No więc no to jest trochę problematyczne, czy jak to się nazywa. No i problematyczne, o właśnie. No i dlatego polecam tą właśnie lampę położyć tutaj. No i do zobaczenia i cześć.